Dzień dobry Państwu. Dziś gromadzimy się tutaj w licznej i silnej reprezentacji, ponieważ podejmujemy ważny temat. Polskiej szkole na Ukrainie w Mościskach grozi likwidacja, grozi ukrainizacja. Ostrzegaliśmy przed ustawą edukacyjną ukraińską z dwa tysiące siedemnastego roku. To ta ustawa, przeciwko której bardzo ostro protestowały Węgry, stając w obronie swojej mniejszości. Ostrzegali przed nią dyplomaci Rumunii. Jedynie polski rząd, reprezentowany przez ambasadora Piekło, nie tylko nie zaprotestował, a nawet wypowiadał się o tej ustawie w sposób dopuszczający, tolerujący, niemalże chwalący ją. Bezinteresowne wspieranie Ukrainy, ślepa, naiwna polityka poświęcająca prawa Polaków na Kresach pod miraże pewnych gier międzynarodowych znajduje dzisiaj swój opłakany skutek. Jeżeli ta szkoła w Mościskach, ufundowana przez Polaków, w stu procentach polskie dzieci są jej uczniami, może zostać zlikwidowana, to znaczy, że każda szkoła polska na Ukrainie może zostać zlikwidowana. Dziś polski rząd powinien działać i zapobiec tym tragicznym skutkom swojej głupiej, ślepej, naiwnej polityki z ostatnich lat. Polski ambasador powinien w Mościskach walczyć o przetrwanie polskiej szkoły i o to, by utrzymać tam nauczanie w języku polskim. Ambasador ukraiński tu w Warszawie powinien dziś tłumaczyć się w kancelarii premiera z tych działań, które wobec polskiej szkoły w Mościskach zostały podjęte. Decyzja, która zapadła dwunastego maja, powinna zostać cofnięta. Nigdy nie zgodzimy się na to, żeby w sposób tak naiwny, w sposób tak po prostu krótkowzroczny poświęcać prawa Polaków mieszkających poza granicami Polski w imię złudzeń, w imię miraży, w imię pewnych obietnic, które później okazują się obietnicami bez pokrycia. Szczegóły tej bulwersującej sprawy przedstawi profesor Andrzej Zapałowski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Przemyśla, który zajmuje się tą sprawą. Panie profesorze.
Dziękuję. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, ta sprawa jest szczególnie dla mnie bulwersująca. Dlaczego? dwadzieścia lat temu byłem posłem Sejmowej Komisji Łączności z Polakami za Granicą i przez kilka miesięcy przebywałem na Ukrainie, negocjując nie tylko szkołę w Mościskach wraz oczywiście z kolegami, ale od Krymu ówczesnego, który znajdował się w państwie ukraińskim, po Charków i inne miejscowości. Szanowni Państwo, przypomnę, że w dwa tysiące drugim roku ta szkoła została oddana i w całości sfinansowana, przejęta na własność przez państwo polskie i przekazana miejscowej mniejszości polskiej, która otrzymała własność. Były gwarancje prezydenta ówczesnego Ukrainy, z parlamentu Ukrainy oraz rządu ukraińskiego. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie lokalny mer małego miasteczka, w którym mieszka prawie czterdzieści procent Polaków i ludności polsko-ukraińskiej, po, po prostu żartuje, stawia państwo polskie, stawia prezydenta Dudę, który cały czas gwarantuje, jakie to mamy bardzo dobre stosunki z Ukrainą, stawia rząd polski w sytuacji po prostu ośmieszającej. Szanowni Państwo, w dniu wczorajszym w Radzie Miasta Przemyśla grupa radnych złożyła rezolucję, która miała na celu yy, yy, po prostu skierowanie wezwania, apelu do radnych w Mościsk, aby cofnęli tą decyzję, która w konsekwencji doprowadzi do tego, że język polski będzie tam językiem tylko obcym. Okazało się, że radni Prawa i Sprawiedliwości wspólnie z radnymi Sojuszu Lewicy Demokratycznej po prostu wstrzymali się od głosu, co doprowadziło do tego, że ten punkt po prostu głosu ze względów arytmetycznych nie wszedł pod obrady Rady Miejskiej. Chciałem na koniec jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę. Proszę Państwa, konsekwencje te, które mamy związane ze szkołą w Mościskach, tak naprawdę to są dalsze, że tak powiem, też konsekwencje tego, jak wygląda polityka polska w stosunku do mniejszości polskiej na Litwie, na Białorusi, gdzie się zwalcza polskie szkolnictwo. Więc Ukraińcy, zwłaszcza na zachodniej Ukrainie, nacjonaliści ukraińscy, jak widzą, że można na Litwie, można na Białorusi, to oni też będą robić to samo, co w innych krajach. To jest absolutna kompromitacja po prostu polskiej polityki wschodniej. Dziękuję bardzo.
Podobną sytuację do tej na Ukrainie mamy również na Litwie. Tam litewskie władze chcą zlikwidować polskie gimnazjum Żejmiana na Podbrodziu na Wileńszczyźnie, tłumacząc to, że nie ma takiego zapotrzebowania. Tam, w tamtym rejonie mieszka, mieszkają tysiące Polaków, którzy właśnie potrzebują tej polskiej szkoły, którzy potrzebują o, po to, aby ich zadbać, o to, aby przyszłe pokolenia również mówiły po polsku i zachowały polską tożsamość. W marcu napisaliśmy w tej sprawie interpelację do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Odpowiedź lakoniczna: zajmujemy się tematem. Ale jesteśmy w stałym kontakcie z władzami tamtych, władzami wyborczych, z władzami Polaków na Litwie i oni nam potwierdzają, że Litwini nie wycofują się z tych planów. Oni da-, w dalszym ciągu chcą zlikwidować polską szkołę na Litwie. Teraz mamy ten, dokładnie ten sam przypadek na Ukrainie. Również wczoraj napisaliśmy interpelację w tej sprawie, ale nie spodziewamy się innej odpowiedzi. I tu należy zadać podstawowe pytanie.
O kogo dba Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Czy dba o dobre stosunki z Litwą, Ukrainą, czy powinno dbać jednak o Polaków? Naszym zdaniem priorytetem polskiej polityki zagranicznej wobec Litwy jest interes Polaków na Wileńszczyźnie, a priorytetem polskiej polityki zagranicznej wobec Ukrainy jest interes Polaków w rejonie lwowskim. I to, tego powinniśmy się trzymać i tu powinniśmy działać. Wszystko inne jest wbrew polskiej racji stanu. Dziękuję.
Jestem Polką z Lwowa i szczególnie ważna jest dla mnie e, sytuacja, która dzisiaj się, za, która w obecnych dniach zadziała się, zwłaszcza tutaj ze szkołą w Mościskach. E, natomiast cieszę się, że Krzysztof Bosak, obecny kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, dba o nas. Dba o Polaków na Kresach, dba i stara się walczyć o to, by polskość była zachowana na tych terenach. Jest to ważne dla nas. Boli mnie też to, że obecna władza, że obecny rząd polski zapomina o nas. Zapomina o osobach, którzy walczyli o wolność Polski, którzy walczyli o to, by polskość tam przetrwała. To nie Polacy wyjechali z tamtych terenów, tylko niestety Polska straciła swoje obecne, swoje tamtejsze granice, ale Polacy żyją nadal z przekonaniem, że Polska będzie o nich pamiętała, że to się nie skończy, a Polska wróci tam, myślami wróci. Wróci dlatego, że Polacy tam żyją i żyć będą. Nie, nie wyjechali do końca, są i ten procent, procent polskości jest naprawdę duży. Więc wierzę w to, że Krzysztof Bosak nadal będzie dbał. Wiem, że będzie dbał o nas, o Polaków i zachęcam jak najbardziej do głosowania na tego kandydata, bo to jest ważne. Polska nie tylko jest tutaj w obecnych granicach. Polska jest na całych Kresach Wschodnich.
Dziękuję bardzo, e, dziękuję bardzo pani Ewelinie za te miłe słowa. Dziękuję profesorowi Zapałowskiemu za zaangażowanie w tę sprawę, zresztą długookresowe, bo jest człowiekiem zaangażowanym w obronę praw Polaków na Kresach od wielu, wielu lat. Dziękuję Krystianowi Kamińskiemu, posłowi Konfederacji, który aktywnie zajmuje się sprawami właśnie Polaków na Kresach, Polaków na Wileńszczyźnie. Wrócę jeszcze myślami po tym, co powiedziała Ewelina, wrócę myślami do swoich doświadczeń. Proszę Państwa, mój pierwszy wyjazd na Ukrainę to kiedy byłem maturzystą, po to, żeby właśnie pomóc remontować zaniedbane polskie cmentarze na Ukrainie. W zeszłym roku z kolei byłem, w zeszłym roku lub dwa lata temu byłem po pierwsze na Marszu Polaków w Wilnie. Planowaliśmy na ten Marsz Polaków pojechać również teraz. On się odbywa tradycyjnie drugiego maja, niestety z powodu kwarantanny został odwołany. Odwiedzałem też polskie szkoły na Wileńszczyźnie. Ci ludzie autentycznie, proszę Państwa, czują się porzuceni przez państwo polskie. Oni czują, że mają przeciwko sobie i personel dyplomatyczny opłacany przez polskiego podatnika, i e, a, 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 autentycznie otumanionych pewnymi mirażami międzynarodowych przyjaźni polityków takich jak Andrzej Duda, jak Jarosław Kaczyński, jak Mateusz Morawiecki. To są ludzie oderwani od rzeczywistości, którzy po prostu nawet kiedy jadą na Litwę i na Ukrainę, nie są w stanie przyjąć do swojej świadomości faktów politycznych, które tam mają miejsce. Wolą wierzyć w swoje złudzenia, w swoje miraże, niż wysłuchać Polaków, którzy tam mieszkają i którzy mówią, jak ich prawa dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku są ograniczane, są naruszane. Nie bądźmy obojętni. To jest apel do całej klasy politycznej. Przestańmy udawać, że nie ma e, tego słonia w salonie, że nikt nie widzi tego tematu. Przestańmy udawać, że nie ma tego tematu. Apeluję o to. Czy są jakieś pytania?
Tak, jeżeli można, panie pośle, na początek o uchwałę P K W chciałem zapytać. Według pana jaka jest przyczyna tego, że rząd nie chce jej opublikować?
Myślę, że rząd czeka na uchwalenie przepisów ustawowych i daje sobie niezbędne pole manewru. Tak długo jak rząd zwleka z opublikowaniem uchwały P K W, tak długo nie, nie biegną terminy, których musiałaby dotrzymać pani marszałek Sejmu.
Marszałek Senatu ogłosił, że uchwała, e, która teraz jest w Senacie, dotycząca właśnie wyborów, ma zostać przegłosowana na początku przyszłego tygodnia. E, co w takim razie z datą dwudziestego ósmego czerwca? Czy ona będzie, czy zostanie zmieniona? Pojawiają się nawet takie głosy, że ta, dwudziesta, że ta data dwudziestego ósmego czerwca jest niekonstytucyjna.
Niestety nie jest żadną niespodzianką, że Senat wstrzymuje przepisy wyborcze. Przestrzegaliśmy przed tym, stojąc tutaj wspólnie z Januszem Korwinem-Mikke na konferencji prasowej przed drugim spotkaniem tak zwanego okrągłego stołu. Po obu stronach sporu i pisowskiej, i platformerskiej jest głupi upór, niechęć do ustalenia jakiegokolwiek wspólnie akceptowanego kalendarza działań politycznych.
Właśnie, o co to
My się od obu tych stron sporu dystansujemy, natomiast ten głupi upór i te przerzucanie się interpretacjami wynika oczywiście z chęci mobilizowania swojej bazy wyborczej. To cyniczna gra emocjami politycznymi Polaków. Im bardziej jedna strona będzie przerzucać odpowiedzialność na drugą, tym większą uzyskuje sprawność mobilizowania swoich wyborców i polaryzowania całego polskiego społeczeństwa wokół dwóch skompromitowanych szyldów politycznych, PiSu i Platformy. My z tego podziału się wyłamujemy, przedstawiamy Polakom merytoryczną alternatywę i przepisy wyborcze, jeżeli chodzi o termin dwudziesty ósmy, no to ja to mówię w każdej, w każdym komentarzu. Każdy termin jest dobry pod warunkiem, że wybory będą przeprowadzone uczciwie i wokół akceptowanego wspólnie kalendarza. Jeżeli PiS wszedł w tą kontrowersyjną deklarację, iż można dopisywać nowych kandydatów do wyborów w trakcie ich trwania, no to powinien dać rozsądny czas na zebranie podpisów. Im bardziej się przeciąga uchwalenie przepisów, tym tego czasu mniej. Więc z każdym dniem data dwudziestego ósmego czerwca staje się coraz bardziej kontrowersyjna i sądzę, że o to chodzi. Im bardziej kontrowersyjna data, tym łatwiej będzie chwiać emocjami politycznymi Polaków. Stąd mój apel też do Polaków, a także do mediów, nie dajmy po prostu się tej socjotechnice, bo jesteśmy poddawani dzień po dniu socjotechnice, która ma wystawić nas na kres wytrzymałości emocjonalnej, po to, żebyśmy byli zakładnikami dwóch obozów politycznych, które nie mają na celu dobra Polski, tylko to, żeby wzajemnie poprawić swoją sytuację w relacji do pozostałych obozów politycznych.
Pokażmy czerwoną kartkę i Trzaskowskiemu, i Dudzie za te gry, które rozgrywają.
Dzisiaj prezydent Trzaskowski upublicznił oświadczenie majątkowe swoje i swojej żony. Pan myśli, że takie rozwiązanie powinno zostać przyjęte na stałe, że politycy na tych wysokich stanowiskach powinni ujawniać zarówno oświadczenie majątkowe swoje, jak i swojej rodziny?
No, o tym decyduje prawo. Mamy katalog osób, które mają obowiązek ujawnić oświadczenia majątkowe.
Ale żeby
Do tego prawa trzeba się stosować. Natomiast jeżeli jakieś osoby, które nie mają tego obowiązku, robią to, ponieważ chcą poprawić swoją wiarygodność w oczach opinii publicznej, no to nic tylko przyklasnąć. Im więcej transparentności w życiu publicznym, tym lepiej.
A to powinno być ustawą nakazane?
Mamy ustawę, która precyzuje listę osób zobowiązanych do ujawniania oświadczeń majątkowych. I w tej chwili, jak rozumiem, nikt nie proponuje nowelizowania tej ustawy. Jak będzie propozycja, to będziemy dyskutować.
Znaczy, ustawa jest w Trybunale Konstytucyjnym dotycząca właśnie e, upublicznienia majątku osób bliskich e, ważnych polityków. Pan jest za tym, żeby takie rozwiązanie przyjąć?
Czekamy, co Trybunał Konstytucyjny postanowi. Trybunał Konstytucyjny jest, między nami mówiąc, sparaliżowany.
Ale panie redaktorze, czy pan, czy pan jako prezydent by był za tym, żeby upublicznić również majątek swojej żony?
E, uważam, że tak. Uważam, że tak. Uważam, że zasłanianie się rozdzielnością majątkową, bo ten manewr stosują politycy tacy jak Szumowski, Morawiecki e, czy Trzaskowski, no jest to jasny sygnał dla opinii publicznej. Im więcej transparentności, tym lepiej. Wiadomo, że mechanizm przypisywania majątków na żony jest stosowany przez polityków, którzy nie chcą pokazać, co tam rzeczywiście mają. No i moim zdaniem, jakkolwiek da się ukrywać majątek także w inne sposoby, no to oczywiście ten mechanizm ukrywania na żony jest najbardziej podstawowym sposobem i myślę, że powinien być wyeliminowany przez przepisy ustawowe.
A ten ruch prezydenta Trzaskowskiego właśnie a, a propos oświadczenia majątkowego to jest element kampanii?
Wszystko, co robią kandydaci, jest elementem kampanii, panie redaktorze. I myślę, że to już państwo jako dziennikarze mają najlepszy warsztat, żeby to oceniać, co jest elementem kampanii. Tak na marginesie przypomnę, że kampania się nie toczy.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo. Dziękuję też naszym uczestnikom, którzy zajmują się prawami Polaków na Ukrainie i nie tylko na Kresach. Dziękuję.
Mam nadzieję, że nie.
Powodzenia.